Cześć, witam serdecznie na kanale Moneciarz kropka p l po dłuższej przerwie. Dzisiaj będzie odcinek z serii Zakup na targu. Chciałem Wam pokazać, co mi się udało kupić. Zakup był w zeszłą niedzielę, ale nagrywam to dziś ze względu na brak czasu. Też nie miałem przez prawie dwa miesiące chwili, żeby nagrać coś dla Was, więc robię to teraz. Myślę, że spodoba Wam się odcinek. A w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać jedną markóweczki, które mi się udało kupić po okazyjnej cenie. Jest ich dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć sztuk. Jedna pięćdziesięciofeningówka, można powiedzieć, w gratisie dostałem. Może zacznijmy od pierwszego rocznika wybitego jedną markówki z Cesarstwa Niemieckiego, tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci rok. Te pierwsze markówki są w stanach ładnych, ciężko dostępne, bo wiadomo, pierwszy rok bicia, długo w obiegu. To jest no, stan obiegowy. Jakiegoś szału nie ma. Mennica A, Berlin. Kolejna markóweczka. A jeszcze może powiem, nakład monety. Nakład tej monety jest dziewięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści siedem sztuk. Także niecały milion. Tu mamy kolejną. Również jedna markóweczka. Tu mamy rocznik tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty. I mennicę mamy G. Wyciągnę z kapsla, żeby wam pokazać lepiej. Nowy ostrz. O, jest. Mennica G. Stan również obiegowy. Taki Ładnej, można powiedzieć, patynce. Nie czyszczę, szkoda. Wam też nie polecam. I cóż, zobaczmy nakład tej monety. A nakład tej monety to jest cztery miliony dwieście dziesięć tysięcy. Spory. Spory nakład. Kolejna jednomarkóweczka. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Mennica B. Słabo widać przez kapsel. Mennica B. Stan uważam, że jest dość przyzwoity. Wiadomo, te orzełki zawsze z tyłu są mocno wytarte, ale ten widzę, że tak jeszcze, jeszcze nawet. O, teraz widać dobrze mennicę. Mennica B. To jest mennica Hanower. Waga wszystkich tych markówek jest pięć przecinek pięćdziesiąt pięć grama. No, można powiedzieć pięć i pół grama. No już tam. I nakład tej monety też jest spory, bo siedem milionów sześćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć sztuk. Dodam, że wszystkie te jednomarkówki są w próbie srebra dziewięćset. I tutaj średnica dwadzieścia cztery milimetry, grubość jeden przecinek czterdzieści cztery milimetra. Rodzaj rantu ząbkowany. Cesarstwo Niemieckie. Panujący wtedy to był Wilhelm pierwszy. Zobaczmy kolejną jedną markóweczkę. Stan oceniam. No, obiegowy, no co tu dużo ukrywać. Ciężko jest w dobrych stanach yy, gdzieś znaleźć, kupić te jednomarkówki, a jak już się znajdzie, no to ceny są, sami wiecie, no sporo, sporo wyższe niż, niż takiego obiegowego stanu.
Zbieram te markówki, podobają mi się. Stan tak dla mnie to nie gra roli, po prostu jest, bo jest. Wiadomo, jakby był lepszy stan, wartość monety większa. Ale samo to, że jest, też cieszy. To jest rocznik tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy i mennica A. Mennica A. A, jeszcze dodam, że tego rocznika tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego są tylko dwie mennice. Jest to Berlin i Hanower, czyli A i B. Ciekawostka. Nakład monety sześćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta sześćdziesiąt dwie sztuki. No już tak, można powiedzieć, nakład nie jest aż tak duży, chociaż, chociaż też. Tu mamy kolejną jedną markóweczkę. Rocznik tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci. Mennica A. Mennica A. Sprawdźmy nakład tej monety. Ciężko jest spamiętać wszystkie jednomarkówki i nakłady do tego sprawdzam. No niektóre tam kojarzę, ale to naprawdę jest tyle tego, że już mam nakład. Nakład monety osiemset dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sztuk. Stan oceniam. No wiadomo, no, obiegowy. Też już orzeł. Ten malutki w środku orzełek już też, też jest wytarty. Ale widziałem w gorszych stanach. Także myślę, że, że nie są aż takie złe. Zobaczmy kolejną markóweczkę. tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty. A tu jest ciekawa mennica, bo mennica J. O, tu widać dobrze. Mennica J. osiemdziesiąty szósty mennica J. Sprawdźmy nakład tej monety. Chociaż Jotki to mennica Hamburg. Przypomnę, że J to jest mennica Hamburg. O, i tu jest nakład nie aż tak duży, bo czterysta dwadzieścia siedem tysięcy to można powiedzieć, że no już taki przystępny. trzysta tysięcy to już jest też nieduży nakład. Tu mamy czterysta dwadzieścia siedem tysięcy.
Sprawdźmy kolejną markóweczkę. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci. I to jest mennica D. Już orzeł się zmienia na tych markóweczkach. Bardziej ma rozczapieżone skrzydełka, bo i tu się zmienia również w przypadku tego rocznika panujący Wilhelm drugi. Ale stop srebra zostaje ten sam, dziewięćset. Waga, średnica, grubość monety, randzą, to wszystko jest to samo. Nakład tej monety też jest nieduży, bo czterysta dwadzieścia pięć tysięcy. W porównaniu do dzisiejszych nakładów monet po kilkadziesiąt milionów, no to, to chyba nie jest aż tak duży. Tu mamy kolejną. Ta jest całkiem, całkiem ładnie zachowana. Nie czyszczę jej, bo to nie ma najmniejszego sensu. Tylko można ją zniszczyć, porysować i Bóg wie co jeszcze. Wam też nie polecam czyszczenia monet. Niech są takie, jakie je kupiliście. Ewentualnie kapselki, holdery. Można sobie je zapakować. Na holderze jest to, że można sobie jeszcze tam opis jakiś dodać. No i tysiąc dziewięćset szósty mamy rok. Mennicę E. Mennica E. Zbliżę, żeby wam pokazać. Ale słabiutko widać. Muszę coś pomyśleć z lepszą kamerką. Troszeczkę widać. Mennica E. Nakład monety to jest mennica Muldenhanten. siedemset czterdzieści pięć tysięcy. No już spory nakład. Kolejną to mamy tysiąc dziewięćset dziesiąty. Już te roczniki po tysiąc dziewięćsetnym już w Stanach można ładniejszych dostać, no bo wiadomo, no już mniej w obiegu były. Tu mamy również mennicę E. Także stan oceniam na dość przyzwoity. Zobaczmy jeszcze nakład tej monety.
A nakład monety jest, już mówię, chwileczkę, milion pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Także widzimy im. Im wyższy nakład, wiadomo, moneta już, chociaż jak jest trudno dostępna, to też cenę może mieć swoją. No i tu mamy takiego bonusika, dostałem od sprzedającego w gratisie, często od niego kupuję. pięćdziesiąt feningów, tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty. I tu mamy w przypadku mennicy, to jest mennica B. Przyznam, że stan jest dość ładny. Orzełek jeszcze ten malutki w środku też nie jest aż tak wytarty. No przód troszkę gorszy, ale też uważam, że, że udało się wychwycić ładny stan. Tym bardziej, że nie ma co, co kręcić nosem, no bo dostałem tą monetę, yy, można powiedzieć, za free. Jeszcze sprawdzimy nakład tej monety. Aha, tu w tym przypadku powiem wagę. Waga to jest dwa przecinek siedemdziesiąt siedem grama. Sprawdzimy nakład. No trudno, nakładu tego, tej monety wam nie powiem. Coś mi się z netem zaczęło dziać. Także jeszcze dodam, że za wszystkie monety wydałem sto pięćdziesiąt złotych. dwa, cztery, sześć, osiem, za dziewięć sztuk. I uważam, że cena naprawdę udało mi się dobrze wynegocjować, utargować, bo nawet patrząc po aukcjach różnych, czy na Allegro, czy na różnych grupach, średnio, jeśli ktoś sprzedaje więcej jak jedną sztukę, czyli przypuśćmy tak zwane loty, nie wiem, dziesięć sztuk, <clears throat> czy pięć, czy tam, czy więcej, średnio liczą dwadzieścia, dwadzieścia kilka złotych. Jeśli ktoś sprzedaje na sztuki, tu w przy-, tym przypadku patrząc Allegro, od stanu, od rocznika, od nakładu, od mennicy, dla kolekcjonera, który zbiera te monetki, to ceny są już inne. Wyższe. Dużo wyższe, bo tak jak mówię, no ktoś zbiera, brakuje danego rocznika, przypuśćmy tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy. Mennicy tam D czy F czy, czy jakiejś innej. To jest w stanie zapłacić więcej, tak? Bo mu zależy na, na tej monecie, na tym roczniku. I, i także tego. Ja dałem sto pięćdziesiąt złotych, tą dostałem w gratisie jako stałego klienta. Także myślę, cena przystępna. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tych monetach. Czy podobało się, czy się nie podobało, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. Myślę, że postaram się nagrywać dla Was częściej teraz jakieś filmiki. Może znajdę troszkę więcej czasu. Także pozdrawiam wszystkich pasjonatów numizmatyki i do następnego odcinka. Cześć!